Jo, hej, cześć, siemaneczko, z tej strony ja, CMG Enigma i witam was w pierwszym odcinku w tym roku. Dzisiaj wam przedstawię całą moją kolekcję Trackmaster Tomy Olendycką i tym podobne. Całą kolekcję, którą udało mi się zebrać w tamtym roku. I pokażę wam przy okazji dwa ostatnie zakupy, które już zrobiłem w tym roku. Więc bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Jesteśmy już po intrze, więc zacznijmy w sumie od tak naprawdę może tych z pierwszych tak naprawdę tomków. Czyli polecimy numerem 1, czyli Tomek. Jako pierwszy tutaj znajduje się Hit Toys 2006 Tomek z znowu chyba urodzinowego, nie jestem w 100% pewny. Jest w dobrym stanie. I oczywiście, uwaga, uwaga, działa bardzo dobrze. Następnie mamy 2009 Mattel Tomka z zestawu wraz z domkowym, który właśnie teraz tutaj widzicie. Jeśli chodzi o tego Tomka, posiadałem ich dwóch, tylko z jednego zrobiłem customa, którego za chwilę wam pokażę. Teraz zobaczcie, czy Tomek działa. Uwaga, uwaga. Działa bardzo dobrze. Przechodzimy teraz do customa Mattel 2009 Tomka. To jest mój original charakter, czyli moje OC. Postać o nazwie Enigma. Postarałem się tak naprawdę zrobić to w stylu mojego pierwszego customa, który niestety już gdzieś zaginął w czasie. Czy działa, zapytacie? Uwaga, uwaga. Działa. Następnie mamy moją ulubioną ulaną kurwę, której nienawidzę, nienawidzę tego Tomka 2010. Się skurwel działa, ale się tnie jak popierdolony. Kurwa, ręka boli szczerze trochę, ale chuj. Więc o tej kurwie nie będę mówić nic więcej, po prostu powiem jedno, wypierdalaj. Postaram się widzisz trochę bardziej kulturalny. Następnego mamy, uwaga, uwaga, pierwszego Talking. Mamy Talking Tomek z Mattel 2000 chyba też 9, nie jestem tak pewny. 2.9 albo 2.13. No i teraz zapytacie, czy oczywiście działa.
Hello, I'm Thomas.
Działa.
I'm Thomas.
I mówi.
Number one
Więc tak naprawdę z tych starych Tomków to jest tak naprawdę tyle. Teraz bardziej przechodzimy do Trackmaster dwójek. Tak jak mówiłem, przechodzimy do Trackmaster dwójek. Mam tutaj Streamline Tomka.
Z nie wiem którego roku. Oczywiście działa. Szczerze nie przypadam zbytnio za tymi Trackmasterami, ale to jest jeden z Trackmasterów, który mi się szczerze bardzo podoba. I tak naprawdę ostatni już z moich Tomków, czyli All Engines Go Tomek. Nie pamiętam tego zestawu, chyba to jest Agent Szpieg. Z tym All Engines Go zbytnio nie przepadam, ale to jest jeden z takich, który mi się w chuj podoba. Więc to były kolekcje Tomków. Przechodzimy teraz do innych lokomotyw. Przechodzimy teraz do jednej ze smutniejszych, czyli do mojego Edka, który był Talking Edek, lecz niestety kable poszły i teraz zrobiłem z niego tak naprawdę przeląg. Tender działa, tylko nie ma w nich baterii w ogóle. Ale to jest pamiątka. I po prostu tego Edka będę starał się naprawić, ale kiedy to jeszcze kurwa nie wiem. Przejdźmy teraz do pierwszego, jednej z dwóch z moich pierwszych zakupów w roku 2025. Henio rocznik 2009 w dobrym stanie, musiałem tam go trochę wyczyścić. Ma problem tak naprawdę wyłącznie takie coś w środku jest z mechanizmem. Normalnie jeździć jeździ. Czasami coś z kołem chyba robić. Jeździ, ale się po prostu tnie, a jak jego pornotory, to jedzie się tnie po prostu. Przechodząc dalej do mojego drugiego zakupu w tym roku, to jest Kuba Mattel 2009 tak samo. Także identyczny stan co z Heniem. Działa, ważne. Niestety nie posiadam Gabrysia, ale Gabrysia szczerze bym w chuj poszukuje. Więc no, co mogę jeszcze o tym Kubie powiedzieć? Jest po prostu w stanie świetnym, tylko to jest śrubka Sender, musiałem coupling dojebać, ale ważne, że działa. Przechodząc dalej, mamy Trackmaster 2 Kubę w stanie zajebistym. Kupiony był w Lumpeksie, tak samo jak większość lokomotyw, które się pojawią w tym odcinku. Tak naprawdę te, które widzieliście, te, które były kupione w Lumpeksie, to był na przykład Edek, Henio, Kuba, ten Kuba. Na przykład tak samo, pokażę go jeszcze raz, ten Mattel 2009 Tomek tak samo był kupiony w tym samym Lumpeksie, a tylko że był kupiony po prostu przez Vinted. Teraz przejdźmy do tych ciekawszych, tych, których lokomotyw, których mam w chuj, większość się pozbyłem, a większość zostawiłem. Między innymi już ty kurwa. Piotruś 2009 Mattel. To jest za dużo tego Mattelu 2009 mam. Piotruś jest w wyśmienitym stanie, nie potrzebuje żadnej pomocy. Może tylko trochę pierdolnięty, ale ważne, że działa. Więc no. Tam mamy kolejną ulaną kurwę, której jest Piotruś. Też kupiony w lumpie. Kurwo!
Działa. Nie wypowiem się o nim bardziej. Wiadomo, był Streamline Tomek, musi być wyścigowy Piotruś. No co mogę powiedzieć, no Piotruś jak Piotruś. Ma tylko inną mordę i ma inne detale, więc tyle mogę o nim powiedzieć. Teraz czas na gwiazdę dzisiejszego programu. Toby, oh Toby. Jedna z najlepszych rzeczy, którą mogłem znaleźć, czyli Tobias 2009 Mattel, tak samo. Cieszę się z tego powodu, że go dostałem tak naprawdę za darmo. Dostałem go dosłownie za darmo. Czy działa? Musi działać. Każdy dobrze z nas zna AliExpress. I dzisiejszym sponsorem tego odcinka na pewno nie będzie AliExpress, ponieważ ich produkty pierdolę i posiadam od nich, no niestety, podróbkę Darka. Ten skurwel powinien leżeć w pudełku, bo się po 2 tygodniach zaczął jebać. No proszę bardzo, macie tutaj efekty tego. Tylko ten Darek będzie siedzieć w pudełku, leżeć na dupie i mieć wypierdolone. A teraz wypierdalaj. Przejdźmy teraz do ciekawszych rzeczy już. To nie będą parowozy, tylko do diesli przejdźmy. Między innymi Marta. To jest jedyny Tomy sprzed, dokładnie już wam mówię, 99 rocznik. Ja tą Martę kupiłem za 15 zł na Vinted. Czy się opłacało? Opłacało się. Czy działa? Działa. Czy jest w dobrym stanie? W dobrym stanie, tylko kapler ujebali, ale to jeszcze nic, bo oprócz niej jest jeszcze jedna. Wraz z zestawem Domkowa, kupując tego Tomka Mattel, dostałem jeszcze Martę, która też działa i jest szczerze lepsza niż tamta głupia kurwa, bo tamta się tnie, ma depresję, a ta jest zajebista i ma oczy jak po jakiś dosłowny kurwa pojeb. Teraz przejdziemy do gwiazd całego tego odcinka. Tak naprawdę tam w tle możecie widzieć jeszcze Piotrusia, ale to już chuj, bo nie ma miejsca w ogóle. Ale kontynuując, przeglądając Vinted przed Sylwestrem, znalazłem ofertę 3 lokomotyw nowych w pudełku za 80 zł. Nie mogłem z tego odpuścić i je zakupiłem. Niestety z pudełka ja wiem, ponieważ jestem <clears throat> popierdolony i nie potrafię trzymać rzeczy w pudełkach, więc pierwsza z nich Ruzia, 2009 rocznik. Wiadomo, nowa w pudełku, więc musi działać. Kurwa, wyłączę. Dziękuję bardzo. Mamy Ruzię. Coś, z czego byłem aż dosłownie zdziwiony. Pan Handel. Szczerze, wymienianie u niego baterii jest chuj dziwne, bo to trzeba coś odkręcić. Ale da się przeżyć. Też działa. A teraz największe pytanie. Czy to będzie chłop, czy baba? O nie.
Ty kurwo, gdzie ty spierdalasz? To jest Rudzik. Czy on jest chłopem, czy babą? To nie jest potwierdzone, ale ważne, że działa. Przechodzimy już tak naprawdę do ostatnich trzech lokomotyw, które posiadam w kolekcji. Zacznijmy od tej najgorszej. Wiktor. Ten Wiktor przeżył ze mną 8 lat. Co się z nim działo wcześniej? Nie pytajcie. Koła od niego zgubiłem, ma tak naprawdę koła Giny, którą sprzedałem kilka lat temu. Czy działa? Jeszcze ty kurwo. Jest dźwięk, że działa? Działa! Kolejna rzecz, z której się cieszę, że w tamtym roku ją kupiłem dość tanio. Timothy. Powiem jedno, Timothy jest zajebisty, nie chcę mi się przekonać śrubki, dlatego to też będzie podobało. Ale z nim był problem taki, że on wszedł w zjebanym stanie, musiałem jego koła zmienić na koła Tomka. Działać? Działa, jest szybki. I ostatnia lokomotywa tak naprawdę. Jak zakupowałem zestaw z wielkiego wyścigu, wiadomo, był Piotruś, był Tomek. Ale dostałem w gratisie jeszcze Samsona. Powiem jedno, Samson jest... Kurwa. W chuj dziwny. Jest dziwnie zbudowany. Ale ważne, że działa. Dobra, weźmiemy teraz może tą Martę stamtąd. Pa, szmato. Więc tak. Uwaga, uwaga, tak oto się prezentuje cała moja kolekcja Trackmasterów. Ogółem powiem, zaraz wam pokażę jeszcze pudełka i resztę. Tak naprawdę tutaj trzymam pudełko Ruzia, Rudik, Pan Handel. Tutaj spadło mi pudełko Darka. Tutaj trzymam pudełko od naszego pięknego Domkowa. Tylko od Tomka. Tutaj większej rzeczy. Tutaj trzymam jakieś pierdolę, jakieś kurwa R. Skurwa szmato jebana! Wagonik Take Along. Ertl Piotruś, Ertl Donald, Ertl Szymek, Ertl Toby, oh Toby. Czy coś jeszcze oprócz tego posiadam? Chyba nie. Więc to jest cała kolekcja moja, czyli CMG Enigmy na początku roku 2025. Ale uwaga! Jeśli chodzi o update'y, update będzie prawdopodobnie w czerwcu już. Zobaczymy, ile z tych lokomotyw się utrzyma w dobrym stanie, ile się spierdoli, ile sprzedam, ile mi znikną nagle, ile nowych zakupię. Więc ja byłem CMG Enigma. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.